Panie i panowie, ja jestem Kulturalny Wilk, a to jest Kholat. Zapraszam.
fifty-six years ago, Russia, the northern Ural Mountains. A group of nine students of the Ural Polytechnic Institute embarked upon a difficult winter expedition to reach the Otorten Mountain. Their journey seemed to progress according to plan. However, on the seventh day of their trip, the weather conditions worsened. They lost their orientation and were forced to set up a camp on the slope of the mountain called Kholat Syakhl. It was their last stop. Three weeks later in Yekaterinburg, when their families received no word of their success, the first rescue expeditions were sent. On February twenty-fifth, nineteen fifty-nine, an abandoned encampment was found. The tent was torn down and covered with snow, with all the group's belongings left inside. Further examination revealed it was cut from inside out. The surrounding footprints indicated the crew had fled the tent. They were barefooted. This suggests a frantic escape, characteristic of people scared out of their wits. Two sets of prints led to a forested area down the slope. The rescue team found an improvised fireplace and two bodies. They were lying in but their underwear, with cuts and scratches to their limbs, suggesting they had tried to climb the tree in panic. What could terrify them so much? The next three bodies were found scattered a few hundred meters from the first discovery. One of them had suffered a fractured skull, this despite no evidence of a struggle. It took the spring thaw, two months later, to enable the rescue team to find the rest of the victims. The last four skiers were found buried in a thick layer of ice and snow. Their autopsies led to even more bizarre findings. All of the bodies had severe internal injuries caused by an undetermined force, similar to that of a serious car accident. No external damage nor bruises were visible, besides a tongue ripped from one victim's mouth and a strange orange skin color. Much speculation arose from these puzzling events. Such theories included attack from the local tribesmen, from an avalanche or animals. Each theory, however, only served to create more questions. The truth behind this tragic course of events remains unexplained to this day. What really happened? Maybe the answer still waits to be discovered, deep under the snow.
Akt pierwszy.
Jesteśmy w lokacji, która była ukazana na ostatnim slajdzie. I teraz, co my tutaj mamy zrobić? Można domyślić się, że odkryć prawdę. I zapewne taka prawda jest. Bardzo ładnie to wygląda. No dobra. Gdzie my mamy iść? Na pewno w góry. Tutaj widzę szczyt, żadnego innego w zasięgu wzroku, ale są chmury, więc... No cóż, mogą być niedaleko. Grupa, której będziemy ślady szukali, to była grupa Diatłowa, od nazwiska przewodnika. No, przewodnika, tego, który zorganizował grupę, bo przewodnika mieli dodatkowego. I to nie pomogło w uniknięciu śmierci. A na czym polegała śmierć? Jak słyszeliście sami, nikt tego nie wie. Dobra. Wiem, że mamy odszukiwać jakieś notatki. Ale gdzie? Do domku da się wejść? Nie, nieustępliwy płot jest. Nie tędy? Tędy też nie. No dobra. Będę podążał na początku tam, gdzie prowadzi ścieżka. Zobaczymy, gdzie doprowadzi. Zimno. Mam nadzieję, że mam jakieś ciepłe buty. Nie tylko. Mogę też biec. Ale kondycję mam słabą. No i koniec biegania. Aha. Słyszę zmianę w muzyce, to znaczy, że idę w dobrym kierunku. Tak, ewidentnie. A muzyka też jest bardzo ładna. Ogólnie warstwa artystyczna tutaj jest naprawdę na wysokim poziomie. Udajemy się na stok góry Kholat Czachl. Od niej właśnie jest nazwa gry. Aha. To wygląda niepokojąco. Te pnie tak się zginają. Tak, na pewno tam mamy iść, skoro tak. Chociaż kto wie, może coś ukrytego jeszcze jest gdzieś indziej. Dobra. Idziemy tam, gdzie wygląda na najbardziej obiecujące. Aha.
Ślady stóp.
Czy idziesz do mnie?
Okej. Chyba idę. Ktoś mi tu ściemnia. Żadnej alternatywnej trasy nie widzę. Coś mi śnieży przed oczami. Bardzo lubię takie zimowe klimaty.
Na końcu zobaczyłem tylko rozbłysk, palące do granic możliwości światło. Ból, który rozrywał moje ciało. Czułem, że wyrywa mi duszę. Po chwili byłem nikim. Niczym. Światło zgasło, a ja rozpłynąłem się we wszechogarniającym mroku. I jakże się ucieszyłem, że wreszcie nastał koniec.
Zginąłem? Już? <laughs> Nie, gdzieś nadal chyba idę. Tak kieruję. Ale... Y. Tak. Aha. Wszechogarniający blask. Ja tu widzę ślady i biel. Biegnę, ale nic nie widzę. O, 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 o! Namiot. O. Tutaj grupy? Nie. Tutaj coś się pali nawet. Naciśnij E. Proszę bardzo.
Idę za tobą krok w krok.
Kto idzie za kim? Akt drugi.
Czy próbowałeś kiedyś zachować w sobie człowieczeństwo? Kiedy inni przekonywali cię, że jesteś niczym więcej, jak tylko przedmiotem, obiektem, który mogą naginać do swojej woli. Kiedy wmawiali ci, że jesteś potworem, który zasłużył na karę, a ty nie mogłeś sobie za nic w świecie przypomnieć swoich zbrodni. Kiedy odbierali ci tych, których kochasz, zostawiając zamkniętego w ciemności. Problem polega na tym, że w ich ciemności nigdy nie byłeś sam.
Okej. Przespałem się, ale teraz jest gorzej. Może do rana? Nie, nie da się. Cóż, a to to co? Aha. Bieganie w głębokim śniegu jest męczące. Dostosuj prędkość do panujących warunków, aby nie wyczerpać swojego organizmu. Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Możesz skupić wzrok na dowolnym obiekcie, aby lepiej mu się przyjrzeć. Oświetlając sobie drogę latarką, stajesz się bardziej widoczny. Co? Dzięki za radę. Czyli mam nie świecić latarką czasami? Bacznie obserwuj okolice, aby skuteczniej nawigować przy pomocy mapy i kompasu. Okej, muszę zlokalizować, gdzie ja jestem. Trudno dostępne przesmyki skalne mogą prowadzić do interesujących miejsc i skrótów. Niekiedy, aby się do nich dostać, będziesz zmuszony przeciskać się pod niskimi przeszkodami bądź z nich zeskakiwać. Okej. Mam mapę? Aha. Y. Ktoś tam krzyczał. Co to jest? Jakiś maszt. Radiowy? W ogóle, które czasy teraz są? Który rok? Nie ma niczego takiego zanotowanego. Pięknie, kompas ma litery rosyjskie. Ogólnie jesteśmy w Uralu, w północnej części. Okej. C to jest S. Tyle wiem, niewiele więcej, ale to jak widać wystarcza do przeżycia. Czyli N to jest czarne, co zresztą chyba jest standardem. Dobra, czyli najprawdopodobniej mam tutaj zaznaczone o, gdzie jestem. Teraz patrzę na północ. Mhm, to by się zgadzało. Okej. Czyli mam jeden punkt. Ale moment. Ej, jak to? Teraz patrzę na południe i to mi wygląda jak to, co powinno być na północy. Chyba że za tymi skałami. A, okej, dobra. Zgadza się. Chyba. No dobra, idę.
Ja. Czemu księżyc wygląda jak czaszka? Wow! O! O! Oznaczone! Gdzie jestem? trzydzieści pięćdziesiąt dziewięć. Tak. trzydzieści pięć? pięćdziesiąt? Was? trzydzieści pięć. Moment. pięćdziesiąt. O. Tutaj? Coś mi tu nie gra. To w ogóle to jakieś totemy? Tak wygląda. Pień wygrawerowany. Tutaj nie ma żadnej tego typu wskazówki. trzydzieści pięć pięćdziesiąt, może tam powinienem po prostu iść. To by już grało. No dobra, to ja świecę sobie. A może powinienem nie świecić, póki nie ma sensu? Nie, będę świecił. Najwyżej zginę. Oby szybko. Co to jest? Aha, tutaj nic nie ma. A tu? Coś czerwonego. Oho. To ewidentnie jest coś, co powinienem zbadać. Jak krater po meteorycie. I...
Wyruszyłem natychmiast, gdy tylko usłyszałem o zdarzeniu. Dotarłem do Wiżaju na dwa dni przed grupą poszukiwawczą Politechniki. Czekając na nich, zaciągnąłem języka wśród miejscowych. Jeden z nich powiedział mi, że posiada chatkę myśliwską w tamtym rejonie. Warto będzie się temu przyjrzeć bliżej, kiedy dotrzemy na miejsce. Kiedy wreszcie wszyscy przybyli, wyruszyliśmy na poszukiwania. Wytłumaczyłem, jaką rolę pełni w trakcie tej akcji jednostka i że wszelkie odkrycia czy uwagi powinny być najpierw kierowane do mnie. Po kilku dniach wędrówki w końcu trafiliśmy na namiot należący, jak się domyślałem, do zaginionych studentów. Wstępne oględziny wykazały, iż osoby znajdujące się wewnątrz namiotu z jakiegoś powodu w panice próbowały z niego uciec. Namiot został rozcięty od wewnątrz. Ślady na śniegu prowadziły w stronę oddalonego o około półtora kilometra lasu.
Jednak po około pięciuset metrach trop się urywał i musieliśmy uważnie przeszukiwać teren. Nie było to miejsce zwykłego wypadku, czułem to. Byłem przekonany, iż zaszło tutaj coś znacznie bardziej złożonego. Byłem przekonany, że mamy do czynienia z czymś nienaturalnym.
Wow! Wow! Co się dzieje? Okej, cześć. O, zginąłeś? <laughs> Już? <laughs> Okej. Okej, to teraz ja stąd uciekam. Ja, dajcie. Tu jakaś twarz narysowana? Jakieś rysunki w ogóle tutaj są. Okej. Okay. Co? To to? Gdzie to biegnie? Dobra, biegnę za tym. Jakiś chłopak, niby mały. Chyba. Super, teraz ty... Ja nic nie widzę. Dobra, zniknął, powiedzmy. Teraz gdzie ja jestem? Mapa. Okej, zaznaczony punkt. sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dwa. To są minuty. Tak? O tak. No tak, po stopniach to by nie było sensu się nawigować. Mm. Okej. Czyli ja jestem tu i byłem chyba tutaj. A tam było trzydzieści pięć, czyli tu. Tu? Czy tu? Dobra, wracam do ogniska. Moment. Wracam tam zobaczyć w ogóle, co tam jest. Co to za napisy były. Okej. A to to co? Co się tam świeci?
To to też muszę zbadać. Ja, mapa. To to jest południe niemalże. Troszeczkę bardziej na wschód. No dobra, to widzę. To to jest mniej więcej gdzieś tu. Tak. Dobra, latarka. Zgasła mi. To jest jakaś... Twarz? Nie. No tak wygląda. Okej, tutaj chyba coś chce mnie zabić. Nie wchodzę tu ponownie. Nie ma sensu. No dobra. Wrócę się teraz do tego obozu. To było... Właśnie, muszę odczytać, gdzie ja mam iść niby. Tam? Którędy ja przyszedłem? Uciekłem w którąś byle którą stronę. Okej, mamy punkt nawigacyjny. Tylko... Co to jest? To jest na północ. Stąd. Tutaj niby ognisko jest. No to sprawdźmy. A tam? Tam jakieś przejście. Przejście dalej, ścieżka. Ognisko. Gdzie? Tam? Kompas. Kompas sam. O! To jest północ. No, właśnie w tą stronę powinienem iść. Niby. Okej, zorientuję się, co jest tu. Robi... Robi się ciemniej. O, wilki. Tu jest wejście na górę. Jestem gdzieś chyba tu. Chyba potem idę. Ja powinienem iść w tą stronę, ale najpierw do ścieżki. Okej, to powinienem się cofnąć, tak mi się zdaje. No zdecydowanie, tutaj jest jasno. Z jakiegoś powodu. Tu się robi ciemno.